Jeśli z danej aplikacji korzystają użytkownicy z całego świata, jak w przypadku Tindera, to każdemu z nich chcemy zapewnić jak najlepsze doświadczenia z użytkowania tej aplikacji. Wprowadza się więc CDN, o którym wielokrotnie mówiłem na moim kanale, aby z każdego zakątka świata serwer był w miarę blisko, co znacznie przyspiesza proces odpytywania o najpopularniejsze dane. Jednak co w przypadku bazy danych? Wyobraź więc sobie, że masz taką bazę danych albo klaster wyszukiwania, np. Elasticsearch, który jest pełen informacji o użytkownikach z całego świata. Jeśli wszystkie te dane są wrzucone do jednego worka, a zapytania lecą z całego świata, to przy każdym zapytaniu system musi przekopać się przez ogromne ilości informacji. A co jeśli moglibyśmy sprytnie rozdzielić te dane na mniejsze, lepiej zarządzane kawałki, tak zwane shardy? I wtedy użytkownicy z Europy sięgaliby do shardu z Europejczykami, a ludzie z Azji do shardu z azjatyckimi profilami. Wtedy zapytania są mniejsze i szybsze, co właśnie nazywa się geoshardingiem. Główną ideą jest więc podzielenie danych według regionu, np. kontynent, kraj czy miasto. Użytkownik korzystający z aplikacji trafia do shardu, czyli fragmentu danych najbliżej jego lokalizacji, dzięki czemu zyskujemy na niższych opóźnieniach i lepszej skalowalności. Tinder jako aplikacja randkowa, z której korzystają dziesiątki milionów użytkowników miesięcznie, musi każdemu z nich szybko znaleźć potencjalne dopasowania. Kiedy więc otwierasz aplikację, to Tinder musi w mgnieniu oka pobrać listę użytkowników w promieniu np. 100 km, sprawdzić kompatybilność i zaproponować Ci najlepsze pary zgodnie z Twoimi ustawieniami i profilem. Początkowo więc Tinder korzystał z jednej, globalnej instancji Elasticsearch, gdzie mieli 5 domyślnych shardów na cały świat. Elasticsearch to rozproszony silnik wyszukiwania i analizy danych, który pozwala na szybkie przeszukiwanie dużych zbiorów danych w czasie rzeczywistym. Elasticsearch składa się z indeksów, który jest logiczną strukturą przechowującą dane, czyli odpowiednikiem tabeli w relacyjnej bazie danych, ale zoptymalizowaną do wyszukiwania i filtrowania. Shard z kolei to jednostka fizycznego podziału danych w Elasticsearch. Każdy indeks można podzielić na mniejsze fragmenty, które są rozproszone pomiędzy różne węzły w klastrze Elasticsearch. A jedna globalna instancja Elasticsearch oznaczała pojedynczą, centralną konfigurację, która obsługiwała dane użytkowników na całym świecie. A więc cała baza użytkowników, niezależnie od ich lokalizacji geograficznej, była przechowywana w jednym indeksie z podziałem na 5 domyślnych shardów.
Jednak z czasem, gdy liczba użytkowników Tindera zaczęła drastycznie rosnąć, a ruch leciał ze wszystkich kontynentów, ta konfiguracja okazała się niewystarczająca, bo rosły rozmiary indeksów, co przekładało się na koszty infrastruktury i opóźnienia. Aby zoptymalizować wydajność, postanowiono podzielić dane geograficznie, tworząc właśnie geoshardy, tak aby zapytania użytkowników były kierowane tylko do odpowiednich shardów zawierających lokalne dane, co przełożyłoby się na zmniejszenie rozmiaru indeksu i poprawienie wydajności. Początkowym pomysłem było zrobienie siatki geograficznej na mapie świata, dzieląc ją na równe shardy według długości i szerokości geograficznych. Brzmi fajnie i wizualnie jest to bardzo łatwe do zrozumienia, no ale co z oceanami i pustyniami, gdzie prawie nie ma użytkowników? Te regiony byłyby praktycznie niewykorzystane. A z kolei co z wielkimi miastami typu Nowy Jork albo Tokio? Tam byłby tłum użytkowników, więc takie shardy stawałyby się tak zwanymi hot shardami, bo obsługiwałyby miliony zapytań i nieproporcjonalnie dużo do reszty shardów, co wiąże się z problemami wydajnościowymi. Zamiast równej siatki zespół Tindera zdecydował się więc na podział w oparciu o realne dane, czyli kombinację liczby unikalnych użytkowników, liczby aktywnych użytkowników i liczby zapytań użytkowników w ciągu godziny, jednocześnie stale monitorując i dostosowując rozmiar oraz granice geoshardów, tak aby utrzymać równomierne obciążenie każdego z nich. Wykorzystano do tego bibliotekę Google S2 opartą na krzywej Hilberta. Krzywa Hilberta pozwala na odwzorowanie przestrzeni wielowymiarowej, np. 2D lub 3D, na jednowymiarową linię w taki sposób, aby punkty, które są blisko siebie w wielowymiarowej przestrzeni, były również blisko siebie na tej linii. Wyobraź więc sobie, że masz siatkę 2D jak szachownicę. Każde pole na tej siatce ma swoje współrzędne, np. x i y. Krzywa Hilberta jest więc linią, która przechodzi przez wszystkie pola tej siatki w pewnej kolejności, starając się, aby przechodząc przez pola sąsiednie na siatce, nie robić żadnych przeskoków. Zatem S2 dzieli powierzchnię Ziemi na hierarchiczną strukturę, gdzie najmniejszy element tej struktury to komórka, czyli cell, a cztery sąsiednie komórki tworzą większą komórkę. Całość tworzy strukturę drzewiastą typu quad tree, czyli drzewo kwadratowe. Polega to na dzieleniu danej przestrzeni na mniejsze obszary tak długo, aż w danym podobszarze poziom szczegółowości danych nie będzie nam odpowiadał. Dla przykładu wyobraź sobie mapę miasta, na której chcesz śledzić lokalizację samochodów. Mapa jest przestrzenią początkową, którą dzielisz na cztery obszary.
Jeśli w jednej z tych części jest dużo samochodów, dzielisz ją dalej na cztery mniejsze obszary, powtarzając ten proces tak długo, aż obszary będą na tyle małe, że przechowują tylko kilka samochodów, co znacznie ułatwia śledzenie i zarządzanie ich lokalizacją. S2 umożliwia podział globu na komórki o różnym poziomie szczegółowości, od poziomu globalnego, czyli level 0, do pojedynczych centymetrów kwadratowych, czyli level 30. Na potrzeby Tindera ustalono, że większość użytkowników operuje w promieniu około 50 mil. Po analizie wybrano więc komórki na poziomie 7 i 8, co idealnie odpowiadało wymaganiom systemu. Przy użyciu S2 generuje się geoshardy poprzez przypisanie użytkowników do konkretnych komórek na podstawie ich lokalizacji geograficznej. Wykorzystuje się do tego funkcjonalności S2, czyli m.in. mapowanie lokalizacji użytkownika na komórkę S2 oraz pokrywanie obszarów geograficznych, takich jak koła lub wielokąty, komórkami S2. Następnie te komórki są grupowane w geoshardy na podstawie wyniku obciążenia, czyli load score, co pozwala na równoważenie obciążenia pomiędzy shardami. Algorytm działa tak, że każda komórka S2 reprezentuje określony obszar na Ziemi, np. kwadrat o wielkości kilku mil. I ten kwadrat ma przypisany load score, czyli obciążenie, które oznacza, ile danych lub użytkowników znajduje się w tym obszarze. Wyobraź sobie, że każda komórka na linii zawiera ilość wody odpowiadającą jej obciążeniu, czyli wtedy komórka z load score równym 10 ma 10 ml wody, a komórka z load score równym 100,5 ma 100,5 ml wody. I wtedy proces tworzenia shardów przebiega następująco. Masz pojemnik o pojemności 1000 ml. Idziesz wzdłuż linii komórek S2 i wlewasz wodę z każdej napotkanej komórki do pojemnika. Gdy pojemnik się przepełni, to wylewasz całą wodę z pojemnika do worka, gdzie worek w tym znaczeniu to właśnie geoshard. Następnie opróżniasz pojemnik i zaczynasz zbierać wodę do kolejnego worka, powtarzając ten proces aż do końca linii. Aby znaleźć najbardziej zrównoważony podział, sprawdza się różne pojemności tego pojemnika. Dla każdej pojemności oblicza się odchylenie standardowe obciążenia pomiędzy shardami, gdzie odchylenie standardowe to miara statystyczna pokazująca, jak bardzo dane w zbiorze różnią się od średniej, czyli wartości przeciętnej. Najmniejsze odchylenie oznacza najbardziej równomierny podział, czyli wszystkie shardy są w miarę równo obciążone. Zaletą tego podejścia jest to, że krzywa Hilberta zachowuje lokalność, więc geoshardy składają się głównie z geograficznie sąsiadujących komórek, co minimalizuje opóźnienia dla lokalnych zapytań. No ale po decyzji, jak dzielić dane, trzeba to było wszystko wdrożyć. No i ogólnie działa to tak. Gdy użytkownik zmieni swoją lokalizację, informacja ta jest przetwarzana przez profil użytkownika, a następnie trafia do serwerów lokalizacyjnych, które określają, czy zmiana lokalizacji wymaga przeniesienia użytkownika do innego shardu.
Następnie, aby pobrać listę odpowiednich matchy, system najpierw rozpoznaje, w którym geoshardzie jest użytkownik i kieruje zapytania tylko do właściwego indeksu, albo do kilku sąsiadujących indeksów, jeśli mamy ustalony jakiś promień wyszukiwania, który wymaga skorzystania z kilku lokalizacji. Jednak przenoszenie danych pomiędzy shardami w różnych częściach świata, np. Europa i Azja, wiąże się z wieloma wyzwaniami. A jednym z nich jest spójność danych, czyli zapewnienie, że informacje o użytkownikach są aktualne i jednolite w różnych shardach. Zamiast więc dążyć do natychmiastowej spójności danych we wszystkich shardach, Tinder przyjął model spójności ostatecznej, tak zwany eventual consistency. Oznacza to, że aktualizacje danych są propagowane asynchronicznie do odpowiednich shardów, a system toleruje chwilowe niespójności tych danych. Jednocześnie zakłada, że w końcu wszystkie kopie danych będą synchronizowane. No a ewentualne konflikty rozwiązuje się, biorąc na przykład najnowszą wersję danych albo priorytetyzując główne źródło. Wprowadzając geosharding w Elasticsearch, można podejść do tematu na dwa sposoby. Pierwszy z nich to multi-index, który mówi, że wszystkie shardy, czyli indeksy geograficzne, żyją w jednym klastrze, co ułatwia wyszukiwanie w wielu indeksach jednocześnie. Dla niewtajemniczonych klaster to po prostu grupa serwerów działających razem, aby przechowywać dane. Każdy serwer w tym klastrze nazywany jest węzłem, będący osobną instancją Elasticsearch przechowującą indeks lub indeksy i shardy. Drugim sposobem jest multi-cluster, który mówi, że każdy shard to osobny klaster, co daje lepszą izolację i skalowalność, ale za to komplikuje zapytania pomiędzy klastrami. Tinder ostatecznie wybrał multi-index, czyli kilka indeksów w jednym klastrze, jednocześnie dbając o mechanizmy równoważenia i replikacji, by uniknąć przeciążenia. Aby ustalić, ile shardów, ile replik i jak duże instancje w chmurze wybrać, Tinder przeprowadził masę testów. Kluczowym krokiem było określenie odpowiedniego rozmiaru shardów, który równoważyłby liczbę użytkowników w shardzie oraz jego obszar geograficzny. Zaczęto więc od analizy lokalizacji użytkowników, mapując obszary o największej gęstości. Następnie te gęsto zaludnione obszary przypisano do pojedynczych shardów, aby minimalizować zapytania pomiędzy shardami oraz ograniczyć konieczność migracji danych użytkowników między shardami w miarę wzrostu ruchu. Do testów wykorzystano JMeter, tworząc realistyczne dane testowe, w tym losowy rozkład geograficzny użytkowników w obrębie shardów oraz symulując ruch użytkowników w oparciu o ich wiek i filtry wieku. Testy obejmowały różne konfiguracje, czyli różną liczbę replik, co wpływało na równoważenie obciążenia pomiędzy węzłami, Różne rozmiary shardów, które determinowały liczbę shardów możliwych do przechowania w jednej instancji, różne rodzaje instancji chmurowych, np. zoptymalizowane pod kątem pamięci lub ogólnego przeznaczenia, oraz różne konfiguracje JVM-a, takie jak ilość pamięci heap. Dodatkowym wyzwaniem było zrównoważenie ruchu wynikającego z różnic w strefach czasowych, no bo użytkownicy w obrębie jednego geoshardu znajdują się w tych samych lub sąsiednich strefach czasowych, co oznacza, że szczyt ruchu w geoshardzie występuje w określonych porach dnia, a dwa geoshardy mogą mieć szczyt ruchu w różnym czasie dnia, ale ich obciążenie w godzinach szczytu może być podobne. Jeśli więc każdy shard byłby przypisany do osobnego serwera fizycznego, wtedy ruch między serwerami byłby bardzo nierówny, bo różnice w obciążeniu mogłyby wynosić nawet dziesięciokrotność w różnych momentach dnia. Aby uniknąć tej sytuacji, Tinder postanowił losowo rozdzielić shardy o różnych poziomach obciążenia między węzły danych. Dzięki temu serwery fizyczne obsługiwały bardziej wyrównane obciążenie niezależnie od pory dnia. To znaczy, że na jednym fizycznym serwerze były geoshardy z różnych stref czasowych, których godziny szczytu nie pokrywały się. Po serii testów, zaczynając od małego ruchu i stopniowo go zwiększając, Tinder wypracował konfigurację, która dawała najlepszy kompromis pomiędzy wydajnością a kosztami. Ostateczne rozwiązanie obejmowało stworzenie architektury klastra geoshardingu składającego się z dwóch grup węzłów. Pierwsza z nich to Master Nodes. Są to trzy węzły zarządzające klastrem, które odpowiadają za koordynację rozdzielenia shardów, monitorowanie ich stanu oraz zarządzanie ruchem wewnątrz klastra. Następnie były dwie niezależne autoscaling grupy obsługujące koordynujące węzły, czyli tutaj trafiają wszystkie zapytania użytkowników. Węzły te analizują zapytania, identyfikują, które geoshardy muszą zostać przeszukane i rozdzielają ruch na odpowiednie węzły danych. Oraz węzły danych przechowujące zarówno shardy pierwotne, jak i kopie zapasowe. Shardy są losowo rozdzielone między węzły, co zapewnia równomierne wykorzystanie zasobów klastra. A więc gdy zapytanie trafia do węzła koordynującego, jest ono przetwarzane w następujący sposób. Koordynujący węzeł identyfikuje geoshardy, które muszą być przeszukane. Następnie rozdziela zapytanie na węzły danych przechowujące dane docelowych shardów, zarówno te primary, jak i repliki. No i końcowo wyniki są agregowane i zwracane do użytkownika.
Jeśli wytrwałeś do tego momentu i coś pożytecznego wyniosłeś z tego filmu, to zostaw łapkę w górę i suba. Yo.